Witam, tu Aristejo na kontynencie Elon. Muszę znaleźć sobie przeciwnika. To raczej nie to. A tu? Można by zaryzykować. Jeszcze tu jest coś. No to może na początek to. I bijemy. Ławica obejmie ich. Pułapka jest tu. Można powiedzieć, że w bardzo głupim miejscu. A szkoda. Tu bardziej by się przydała. Spore obrażenia. Co by nie powiedzieć. Hmm. Przydałoby się katapultę przyblokować. I teraz tak. Może jeszcze poczekasz, chociaż jest niebezpieczeństwo, że katapulta się przesunie. Nie, no to lepiej rozśrodkuję troszkę moje jednostki. To może mieć sens. Niezłe straty. Ty, no dobiegniesz aż tutaj. Skupiają się na smoku, co jest dla mnie z korzyścią. Małe straty. Okej. Miśki tu. No i właśnie, tego się bałem. Czyli tu już szesnastu co najmniej zginęło. A oprócz tego efekt spalania. Tak, i dobiegniesz tu. Cóż, uderzamy.
Nowa tura. Mógłbym w sumie... Dobrze, zróbmy to. E, to było tu. Rozproszenie. Natomiast tych to ja myślę o użyciu gejzera. Świetnie. Teraz tak, ty. Można by tu uderzyć. I ja myślę, że... A właśnie trzydzieści trzy. To może podsuniemy go bliżej. Teraz tak, ty uderzysz tu, ty uderzysz tu. Mhm. Atakujemy. Świetne. Piękny unik. Ty uderzysz przez dwa pola. Świetnie. Ty również zastosujesz świetne uderzenie. czternastu tylko ocalało. To by miało sens. Dobra, bijemy. O. Miśki. To może się udać. Tylko nie wiem, czy wszyscy zdążą tutaj na wspólne leczenie. Inkwizytorzy za bardzo się oddalili. <laughs> No nie. A, minimalna strata. Dobrze, to ty tutaj. I zostajesz. Teraz tak, żeby to dobrze rozegrać, można by było tu wpaść. Nie, nie, to inaczej. Na początek smocze nurkowanie. Coś takiego. Okej. Ta jednostka powinna jak najdłużej przeżyć. Wycofujemy się.
Hmm. Pomyślmy, co tu jeszcze... Aha, manę mogę zużyć właśnie na wskrzeszanie. Też dobry pomysł. Tu jeszcze nawet dalej staniesz. Hmm, tak, tutaj oni muszą zginąć za wszelką cenę. Są dla mnie najgroźniejsi. Ty się tu przesuniesz i zaczekasz. Oj, myślałem, że, że się bardziej tu będzie trzymać. Hmm. Pomyślmy. Nie no, do następnej tury to na pewno nie zakończę tego. Hmm. Chociaż z drugiej strony jest takie ryzyko. To lepiej podejdź tu. O, mogłem to inaczej rozegrać. Mogłem przyspieszenie tutaj rzucić. Miałby więcej punktów. Hmm. Dobrze, pomyślmy inaczej. Tak, tu dwudziestu, zero. I tu wiem, że jest potrzeba wskrzeszania, ale zróbmy najpierw coś takiego i jeszcze coś takiego. Teraz tak, ty uderzasz tu. Świetnie. To ty możesz teraz albo... Ale tu było zero, więc... Więc chyba będzie dobrze. Staniesz tu, poczekasz do następnej tury. Ty też zostajesz tu. Ty tutaj. A właściwie mogłem się zainteresować. No dobrze, niech będzie. Zobaczymy. Kasa. To wiadomo, szał. I dobrze by było przyblokować tych tutaj. Albo poczekać. Nie, nie, to może inaczej. Przesunę tu. Poczekam. Ty czekasz. O właśnie, ty tutaj. I jeszcze coś sprawdzimy. Tu jest ok. Tu. Tu jest potrzeba. Niech będzie. Teraz co ty wywiniesz, powiedz? Dobrze. To mi akurat nie przeszkadza.
Hmm. Zostaniesz. Ty przekażesz tu. I wskrzesisz. I teraz tak. Można obudzić smoka. To było tu. I skrzyneczka. Właśnie o tym myślałem tutaj w miejscu. Kryształy magiczne. No, nie za bardzo. Myślałem, że będzie coś lepszego. Czyżby? I co, bez strat własnych? Tak. No, zbliżamy się do kolejnego poziomu. Może trzeba by zaatakować jakąś bardziej potężną jednostkę. Ale to jest ryzyko, bo to może wywołać duże straty. Teraz tak, czy tu? O, można pogadać. Nic mi tu nie zagraża. Tu jest coś. Wężowe jaja. Gałęzie wielkiego drzewa poruszają się, choć nie dzieje się to za sprawą wiatru. Wygląda na to, że drzewo ma własną świadomość. Czy to tylko moja wyobraźnia, czy naprawdę widzę żywe drzewo? Tak, żyję, ale nie jestem drzewem. Jestem Ent. Eldwot. Mów głośniej, bo cię nie słyszę. Czy moglibyśmy pohandlować? Kim jesteś? No, handlować na pewno będziemy, tylko... Może wpierw tu, kim jesteś? Opowiedz mi o sobie. Co? Mów głośniej. Opowiedz mi o sobie, kim jesteś. Jestem Eldwot, najstarszy Ent Teany. Jestem tak stary, że ponownie zapuściłem korzenie. Wracam tam, gdzie zacząłem. Trudno mi się rozmawia. Ciężko jest mi się poruszać. Coraz bardziej przypominam drzewo. Jak mogłeś do tego dopuścić? Musisz się ruszać. Po co? Wystarczy, że będę pamiętał, kim jestem. Pochodzimy od drzew i do drzew wrócimy. Tak wygląda cykl naszego rozwoju. Od drzewa do enta, od enta do drzewa. Każdy ent musi kiedyś zapuścić korzenie. Taki nasz los. Czy moglibyśmy pohandlować? Co? Nie słyszę cię. Mów głośniej. Handel. Chcę pohandlować. O nie, no to jest taki typowy No, enty, drzewce i w ogóle ciernie, o właśnie, sadzonki to zabójca smoków. Nie no, syf. Czyli nie pohandlujemy. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym hmm, no poszukamy jeszcze jakichś słabszych jednostek, chociaż z tego co widzę, co szanse są raczej niewielkie i będę musiał powalczyć z armiami silniejszymi niż armia księżniczki.